Drop it.
Siema, z tej strony Ofi, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zainstalować krok po kroku gierkę Rush Wars. Także subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapy w górę, żeby to dotarło do jak najwięcej osób. Także subskrybujcie, dzwoneczek, udostępniajcie ten filmik na wszystkich grupach na Facebooku, wszędzie, żeby sobie ludzie zainstalowali tą gierkę. Także udostępniajcie, sub, dzwon, łapa w górę. Ja już nie przedłużam, zapraszam was wszystkich do oglądania. Ok, wpisamy sobie Turbo VPN, wpisujemy sobie Turbo VPN, pobieramy sobie tą aplikację. Ja mam zainstalowaną tą aplikację, więc nie będę jej pobierał, chyba wiecie, jak zainstalować. Także po zainstalowaniu tej aplikacji wchodzimy sobie w ustawienia ogólne telefonu. Tutaj sobie wpisujemy sobie aplikację, ok. Aplikację, ok. Jeżeli wpisaliśmy aplikację, szukamy konkretnie sklepu Google Play. Także najlepiej sobie będzie wpisać, żeby było szybciej. I sobie klikamy tutaj w to. O, pamięć, klikamy sobie w to i dajemy sobie wyczyść dane. I potem dajemy usuń, ja już to mam zrobione, więc nie będę wam pokazywał drugi raz. Dopiero tak jak wam właśnie tutaj pokazuję, usuniemy sobie to, tu wam się usunie wszystko. Te dane, nic nie będziecie musieli żadnych kont nowych wpisywać, tylko będziecie musieli jedno konto założyć, także jak nic was nie wyloguje, tak widziałem tam inne poradniki, nie wyloguje was, także klikamy sobie wyczyść dane i usuń. Mogę nawet kliknąć, żeby nie było, że coś wam się usunie. No i teraz klikamy sobie w ten Turbo VPN. Mnie tutaj zaloguję teraz. Ok. Sekunda. Ja sobie tutaj to wyłączę na razie. I sobie wybieramy tutaj z prawej strony u góry. Dajemy, ja tutaj mam flagę Ameryki, wy będziecie mieć kulę ziemską. Klikamy tutaj free i wybieramy sobie Kanadę. Klikamy w Kanadę. Tutaj nas wczytuje. Także poczekajcie chwilę. I potem jak już to zrobicie, będzie wam działała gierka Rush Wars, to już możecie sobie to odinstalować, ale zawsze w razie czego można zostawić. Także dobra, mamy już Kanadę. Także dobra, mamy Kanadę. I teraz też jest druga ważna sprawa, musicie wejść w YouTube'a i założyć sobie nowe konto Google Play, znaczy Google, konto nowe po prostu Google. I to konto po prostu musicie wejść tutaj. Ok. Musicie wejść, to też jest ważne, wchodzicie tutaj w Google'a.
I musicie po prostu tu być zalogowanym w to wasze główne konto, co nie? Czyli w to konto, tam gdzie właśnie założyliście sobie po właśnie usunięciu tych danych, musicie mieć to konto, sobie założyć po usunięciu danych i właśnie wklepać to tutaj. I jak ja sobie wpisuję Rush Wars, no i właśnie tutaj to będę miał, co nie? Ja teraz nie mam, ponieważ już to mam zainstalowane, tak jak wam tutaj właśnie pokazuje się Rush Wars. Jest taka giereczka, cyk. Tak właśnie ona się prezentuje, naprawdę bardzo fajna giera, więc polecam wam zainstalować. Jest mega sztosik giereczka. No i tu was wczytuję do gierki. Tam już poradniki sobie na przykład nie będziecie mogli oglądać, jak co zrobić i tak dalej. Także taka giereczka. Także co? Ja myślę, że to byłoby na tyle w dzisiejszym filmie. Jak wam pomogłem, to docencie to subskrypcją po prostu i łapką w górę i dzwoneczek, no nie, żebyście filmy po prostu o powiadomienia o filmach dostawali. Także to byłoby na tyle. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. Także to byłoby na tyle. Cześć!